Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Kolega Sośnierz zapytał mnie, czy pan poseł ze Szczecina czytał Spinellego, tego komunistę, który ma swoją nawet salę w Unii Europejskiej, w siedzibie Unii Europejskiej, jako jeden z patronów tego, jak ona dzisiaj wygląda. Ja odpowiedziałem, że raczej nie czyta nic, więc nie sprawia wrażenia takiego, który by cokolwiek czytał, więc wątpię Spinellego też, żeby znał. Natomiast, szanowni państwo, no problem jest poważny. Wiem, że pan tego nie zrozumiał. Wiem, panie pośle, że pan tego nie zrozumiał. Nie dziwi mnie to wcale.
Po raz kolejny proszę o to, aby osoba, która zadaje pytanie, mogła to pytanie zadać. Bez dyskusji, bo po co to przedłużać?
Natomiast, szanowni państwo, problem jest poważny. Problem polega na tym, że Unia Europejska od początku lat 90., od momentu swojego powstania w 1993 roku ewoluuje dokładnie w tym samym momencie. I to było wiadomo w 2003, w 2007, 2008, kiedy podpisywaliście, zgadzaliście się na traktat lizboński. Było to wiadomo w ubiegłym roku, kiedy kapitulowaliście w sprawie energetyki, w sprawie praworządności. Jest wiadomo w tym roku, kiedy kapitulujecie w sprawie uchwał samorządów, w sprawie tradycyjnej rodziny. Tak, to wszystko jest wiadomo. I wiadomo, dokąd to zmierza, panie ministrze. I pan też doskonale to wie. I wyście żadnej alternatywy przez te 6 lat nie zaproponowali. Nie przedstawiliście nic, co byłoby kontrą wobec tego walca brukselskiego. Co więcej, tę kroplówkę, te drobne grosze, jak twierdzi pan prezes Glapiński i słusznie twierdzi, że te pieniądze unijne, które stanowią poniżej 1% polskiego PKB, że te pieniądze unijne, które dzisiaj nie stworzą koła zamachowego, którego by nie istniało w polskiej gospodarce, jeśli tylko uprościć, obniżyć podatki, jeśli tylko sprzyjać przedsiębiorczości. Otóż wy za tą kroplówkę, za te grosze, za te srebrniki, tak to wy sprzedajecie suwerenność Polski w Unii Europejskiej. I teraz musicie to połykać. I wiecie, czym jest spowodowana ta szarża w moim przekonaniu z Trybunałem Konstytucyjnym?
Kończymy, panie pośle.
Już kończę. Jest spowodowana tym, że szykujecie kapitulację kolejną. Szykujecie kolejne ustępstwa i teraz robicie zadymę suwerennościową po to, żeby za chwilę wycofać się i po raz kolejny skapitulować i zrobić dokładnie to samo, co zrobiłaby Platforma Obywatelska na waszym miejscu.
Dziękuję bardzo.
Bo tak dokładnie robicie przez wszystkie lata.
Pytanie zada pani poseł Paulina.